Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Minecrafta, ale jak skoczę, dostaję OP item, czyli skakanie jest OP. Jednak zanim zaczniemy, zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału i zostawienia lajka pod tym filmem, żeby Cię nie ominęły żadne nowe filmy. A już zaczynam skakać. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie za pierwszym skokiem. Okej, strzały, fajerwerki, łopata. A, sharpness. O nie, zapomniałem, że ja nie mogę skakać. Dobra. Ale że koksy. Oczywiście naszym celem jest zabicie smoka. Aha! Nie wnikam. Dobra. To zaskaczemy dalej. O, złoto. Bedrock! Co to ja ci kręca? Ja wiem, co z tym zrobimy. O tak. Okej, nie idziemy do endu. <laughs> Zrespimy sobie smoka tutaj. Co jest? Dobra. Na razie OP itemy idą. Lecą tak. Puu. Ja nie mogę. Sweetness. Speed 5. Dobra. Nie potrzebujemy już tego. Crossbow. Całkiem git. Na razie to czekam tylko na elytrę. Więc wezmę sobie w sumie VP. A nie, Strange'a na tego są. O, dobra. Mamy. Właśnie mamy zbroję. Więc na razie spoko. Tylko szkoda, że ja już tutaj nie widzę, co dostaję. Pyk, pyk, pyk. O, łuk, dobra, mamy łuk. Więc teraz, kurde, możemy już się w końcu O, kilof mamy kolejny. A jak to ma Infinity, no to nie potrzebujemy strzał. W sumie i tak zaraz pewnie je dostaniemy. Leginsy nie potrzebujemy. Totem, dobra, totem. Totem dobry. Drugi totem. Diamenty, okej, okej. Nie, nie, nie wnikam. Szkoda, że tak dużo potek dostajemy, a żadnych zbroi, żadnych takich ciekawych rzeczy nie dostajemy. Co nam się mogą przydać, na przykład te ender, oko endera. O, ty. Zrespimy sobie jeszcze Withera. Siemo. W tym odcinku może jeszcze później po pokonaniu smoka sobie Withera zrespimy.
To już zależy. Strzały nie potrzebuję. Wiecie co, będę tutaj tak wyrzucał? Te rzeczy, które mi są niepotrzebne. <gasps> O kurde. Mieczyk, dajcie mi mieczyk. O kurde, z takim mieczem to my możemy grać. Tylko jak ja się tam podbuduję teraz? O to jest pytanie. Podkopię się. Dobra, już jestem na powierzchni. I będziemy nadal wyrzucać nasze niepotrzebne itemy, czyli to... A, musimy podskakiwać. Ej, nie dostajemy nic. Scam. Lag był. Totem już nie potrzebny nam. Kilof nie. Fajerwerki nie. Złoto nie chcę. A, bo pewnie dostawaliśmy złoto. Netherite dostawaliśmy. Co to jest? Speed 5. Pum, pum. Block of iron. Ty, co jest? Czemu się nie respi? Dobra, wywalmy niepotrzebne rzeczy. To, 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 to. To mi się nie przyda. To też raczej nie. Jedno sobie zostawimy. Dobra, ja sobie tutaj wszystko uporządkuję i będzie, i się zaraz widzimy. Dobra, ja już sobie uporządkowałem i nie wiem, czemu mi się nic... O! Mamy expa trochę. Więc fajnie. Dobra. Dirt, fajnie, fajnie. O, złote jabłka nie chcemy. Czekam na elitrę, bo by się tak bardzo przydała. Na pewno byśmy nie niszczyli bardziej serwera, bo zaraz... Kurde, dostaniemy laga jakiegoś. O, dobra. Bo jak tak będziemy skakać i będzie miliard itemów dookoła, to słabo. O! Ciekawie, ciekawie. To będą lagi straszne. Speed mining. Obsydian. Może później pójdziemy do Netheru. Jeśli nie dostaniemy Ender Pereł. Jakie słabe te rzeczy lecą. Podczas przeszukiwania w ogóle znalazłem regenerację 5, więc to nam się na pewno przyda. Później. Nie przyda nam się. <gasps> Dobra, mamy to. Mamy elytrę. Teraz robimy tak. Pyk, pyk. I lecimy! Tylko nie wiem do czego. Chyba sobie do Netheru polecimy. Bo na razie nam nie dropą enderperły, więc słabo.
Tak bardzo słabo. Bo by nam się przydały. Nie potrzebujemy, nie potrzebujemy. Dobra, chyba sobie tak chwilę będę poskakał i widzimy się, jak zdobędę, jeśli zdobędę jakieś enderperły. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, nie dropnęły nam żadne enderperły, więc sobie zrobimy portal na szybko. Chyba coś zepsułem, nieważne. Tak, bardzo coś zepsułem. O kurde, nie tak to miało wyglądać. Szkoda, że jedzenia żadnego nie mamy. Idziemy sobie pozabijać zwierzątka. Chyba. Pyk. Trafiecie w końcu? Trafiłem. Dobra, wywalamy chyba sobie to. Tutaj szybkie ustawienie robimy. To nam się już nie przyda na razie. Jemy, jom, jom, nom, nom, nom. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Wydaje mi się, że jak skaczę i mam pełny ekwipunek, to mi się nie respią itemy, więc to już jest dobrze. Plus to jest już taki mały. Weźmiemy sobie to jedzenie, bo tutaj jest więcej owiec. Na pewno od świnek. Tu nie widzę świnek. Dobra, trochę mamy. Więc idziemy do Netheru. Dobra. Ten speed jest trochę taki... A, już się kończy. Przeszkadzał trochę, więc słabo. No i teraz nie mamy flinta. Ale tutaj jest woda na szczęście. Sobie wykopiemy sobie. Pewnie za pierwszym wypadnę. No właśnie, o tym mówiłem. No, z fortuną 10 to nie ma się czegoś spodziewać. Daj mi tego flinta, no. O. Dobra, teraz niestety musimy sobie zrobić crafting. Więc potrzebujemy cię w naszym składzie. Dobra, stawiam i musimy sobie przerobić to na żelazo i zrobić sobie zapalniczkę. No i tego już nie potrzebujemy. A może weźmiemy, bo później jeszcze przy portalu do endu coś się zrobi. O, dobra. Możemy iść do netheru. Szkoda, że łóżka nie mamy, bo nie zbierałem właśnie wełny i nie mamy. Ale trudno, wchodzimy.
Jest zapalniczka. Lecimy do netheru. A nie, to może się przydać jeszcze jednak. Dobra, wchodzimy. Gdzie nas respią? Tacy może? No nie za ciekawie jest. O, dobra, jednak jest ciekawie. O kurde. Dobra, więc fajnie jest, jest git. Pałeczki teraz jeszcze zebrać. Dobra, za crossbowa nie potrzebuję się. Okej. Wezmę jeszcze na wszelki wypadek. Już nie wiem czemu. Dobra, kurde, z taką fortuną to ja bym mógł nawet na zwykłych survivalach tak grać. Dobra, niszczymy, bo raczej już nam się nie przyda. I teraz musimy chyba bastionu poszukać, albo tego biomu właśnie z piglinami, żeby się wytradować. Więc ja będę leciał i szukał bastionu lub piglinów. To nie ci jednak. Ty, no to nie ci. O, są i oni. Dobra, widzowie, mamy. Znalazłem. Wchodź tu, wchodź tam, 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 wchodź. Dobra, mamy jednego. Masz tam, traduj się. Chcę jeszcze, o, tamtego zaprowadzić tutaj. Chodź tu. O nie, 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 daj mi to, daj mi to, daj mi to. O. Teraz chodź tutaj. Jak wytradujesz. Chodź tutaj. I chodź tutaj. I tutaj go wrzucimy już. Chodź tutaj. Ty. O, enderperły, dobra, fajnie. Chodź tu. Masz tu. No nie. Dobra, chyba jednak nie będziemy go zaciągać. Weźmiemy sobie enderperły. Wejdziemy sobie tutaj. I chciałem go zabić, ale nie. Ty, jaki lamus. Weź, weź, nie bij mnie. Dziadu, nie bij mnie. Czemu mnie bijesz, no? Masz złoto. Ty, co jest z nim? Dobra. Sam tego chciał. Muszę nowych szukać, ja nie mogę. Jak mi się nie chce tego robić. To szukamy znowu od nowa.
Dobra, mamy jednego. Ej no, czemu tak jest? Dobra, ci są dobrzy. No i git. O, a jednak nie są dobrzy. Niechcący. Niechcący, no, zrozum to. O kurde, ja tu zginę zaraz. Nie chcę umierać. Ej, czemu ja mam takiego niefarta? Dobra, traduj się tam. Sam będziesz się tradował, bo twoi koledzy nie chcą. O kurde, nie, wychodź, nie. Ej, no masz złoto. Chory jesteś jakiś. No ja nie wiem, o co im chodzi. Ale znajdę sobie gdzieś daleko nowych ziomków. Może oni będą się tradować. Dobra, jest tutaj ostatnia szansa. O kurde. Ej, ale czemu oni chcą się bić? Nie rozumiem tego. Sam się zabił. No masz tu złoto. Chyba jednak nie ma co na nich liczyć. Więc ja sobie po prostu poskaczę i aż znajdziemy enderperły. Albo może poszukam też bastionu. Coś na pewno tu porobię. Ale nie będę się z nimi tradował, bo oni nie chcą. Więc chyba poszukam bastionu po prostu i tam. Albo zabiję takiego endermana. Też dobre. Też dobry plan to jest. No nie. No czemu oni znikają? No dawaj, teleportuj się do mnie, no. No a gdzie ty jesteś? No i uciekłeś. Stchórzyłeś. Ja cię kręcę. Gdzie są te endermany? I to jest twój koniec właśnie. Serio. Nie rozumiem tego, czemu one tak uciekają.
Dobra, poczekam, aż zabiję jakiegoś i się widzimy. Dobra, udało mi się, tylko że dwie perły tylko dropnął. Więc słabo. Siema. Ciekawe, czy dropnie pałkę. Jak myślicie, dropnie czy nie? Nie dropnął. A może jednak dropnął? Nie, nie dropnął ten. O kurczę, ginę. Dobra, lecimy i widzimy się, jak już będę miał te enderperły, bo nie będę was tak zanudzał. Dobra, widzowie, udało mi się znaleźć te enderperły. Mam ich tutaj już trochę. 16, więc możemy już wychodzić. Strasznie długo ich szukałem, ale udało mi się. Największy problem był z endermanami, bo one mi się cały czas uciekały mi cały czas i nie mogłem ich znaleźć. Ja już wchodzę do normalnego świata i będziemy szukać endu. Jesteśmy tutaj, nie wiem, gdzie jesteśmy, daleko. Więc bierzemy crafting i tworzymy sobie właśnie tutaj. A, musimy najpierw stworzyć proszek. I tworzymy enderperły. End te, oczy enderu w sensie i idziemy szukać endu w końcu. Jak widzicie, jem złote jabłko, bo jedzenie mi się już skończyło. Więc ja rzucam perłę i mam nadzieję, że jesteśmy blisko w tamtą stronę. Więc ja lecę i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, ominęliśmy, więc to musi być tutaj gdzieś blisko. Może w tej wodzie tutaj. Czekajcie, bo niechcąco rzuciłem perłę. No i kolejna pękła. Kurde. Staniemy sobie tutaj i rzucimy. Tam. O kurde, przypał mamy lekki. Nie powiem. Ja obstawiam, że to jest gdzieś tutaj. O, w tym miejscu. Tam. Dobra, to ja się losowo wkopuję. Tutaj się losowo wkopię. Miejmy nadzieję, że to tutaj jest. O nie, haste piątkę mam. I to wygląda tak, jakbym na kreatywie to kopał. Czekajcie. O, strasznie lagi mam.
Dobra. Chyba teraz powinno być lepiej. Miejmy nadzieję, że tu gdzieś tutaj będzie. Chyba mała ta nadzieja jest. Dobra, wkopiemy się jeszcze. Pewnie nie trafiłem i będę musiał się wykopywać stąd. O, dobra, trafiliśmy. I to jeszcze przy bibliotece, to musi być gdzieś blisko. Chyba, tak mi się wydaje, że jak jest przy bibliotece, to gdzieś blisko jest portal. A strasznie dziwny ten Ice Pie. Wchodzimy sobie tutaj, tutaj, tu. Aha. Co jest? Że ametyst? Okej, okej, rozumiem. Tutaj nic nie ma. Dziwne. Tu lecimy dalej. Dobra, ja idę tutaj chyba. Aha, co ja zrobiłem? Zostawcie mnie. Żelazo? Pum. Dobra, idę tutaj. Pierwszy raz widzę w ogóle tutaj takie przejście. Tutaj musi coś być. Nie ma nic. Jak nie tu, to tutaj. Tu już byłem. A jednak nie byłem. O, enderperła, dobra. Kolejny taki, może tutaj. Dobra, są drzwi. Okej. Kurde, nie wiem gdzie iść. Dobra, zaraz się widzimy, jak znajdę. O, o, o! A nie, jednak nie. Dobra, to widzimy się, jak znajdę. Dobra, ogólnie to już strasznie długo szukam i nie wiem, gdzie to jest. Więc miejmy nadzieję, że zaraz trafię. Tutaj, tutaj. O, dobra, jest. Ja. Ile szukania tego było. Jeszcze idealnie? A nie, przecież mam ponad jedną nawet.
Muszę sobie zjeść i zaraz będziemy wchodzić. Dobra, wchodzimy. Uuu. Wczytuje nas, dobra, wczytało nas, więc sobie wchodzimy na górę. W sumie to po co ja się buduję? Zapomniałem w ogóle o elytrze. Chyba ostatni tutaj jest. Przepraszam, że nic nie mówiłem, ale skupiony byłem strasznie. Dobra, teraz zostały nam tylko te dwa takie zamknięte, więc sobie już zejdę na dół. Czemu ten smok do mnie strzela? Jest jakiś agresywny. Mam nadzieję, że uda nam się to zniszczyć. Dobra. Teraz czekamy tylko, żeby sperczował. Nie mamy łóżek. Dobra, perczuję. Nie mamy łóżek, ale jakoś to wyjdzie. 15, 5, 13, 5. To z siekiery będziemy go bić. Siekiera ma większy atak. Większy damage. No, na razie sobie do niego postrzelam, bo chyba jednak nie perczuje. Chyba jednak mu się odechciało. Wow. Dużo dostał całkiem. Jak mnie wybił w powietrze. O dobra, perczuję, teraz już musi perczować. Dobra, perczuję na pewno. No więc ja sobie schodzę na dół. Biorę siekierkę. Będę go bił. I odbił strzałę we mnie. O kurde. Ale mnie wywalił. Zdążę, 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 zdążę jeszcze mu przywalić. Nie gadajcie, że za pierwszym razem mi się uda go, za pierwszym perczem. Nie, nie udało się. Ale to już go chyba dobijemy właśnie z łuku.
To no nie gadajcie, że on znowu pryczuje. Patrzcie, znowu pryczuje, dobra. A, chciałem go z łapki zabić, ale nie wyszło. Dobra. Dzięki za obejrzenie filmu. Jeśli jeszcze nie widziałeś, to zachęcam do obejrzenia moich innych filmów, w których pokazałem na przykład, jak zrobić ładnego Discorda. Jak zostawicie pod tym filmem, nie wiem, z 5 łapek, to nagram dla Was następny taki film. Dzięki za obejrzenie i cześć!